Dzień dobry, witam wszystkich. Ponieważ wiele osób się pyta, kim ja w ogóle jestem, jaki jest do mnie kontakt i tak dalej. Także tutaj macie i nie przedłużając filmiku, przechodzimy do meritum. Dzisiaj będziemy również tworzyć zdania z wybranymi przeze mnie słowami. Ok, zaczynamy. Dzisiaj spróbujmy troszkę tak poetycko, a w nawiązaniu do poprzedniego filmiku będzie to zwrot Francja elegancja. Spróbujmy. Francja elegancja. Ja wiem, że we Francji jest teraz jak jest, ale nam chodzi o ćwiczenie mowy, więc tematy polityczne zawsze zostawiamy. Ok, ćwiczymy. Francja elegancja. Francja elegancja. Powtarzamy razem. Francja elegancja. Francja elegancja. Ok? Teraz samodzielnie. Elegancja. Super. Ok. Sowa mądra głowa. Próbujemy. Sowa mądra głowa. Sowa mądra głowa. Sowa mądra głowa. Sowa mądra głowa. Teraz samemu. So mądra głowa. So głowa. Ok. Kolejny przykład. Dzisiaj spontanicznie. Ładne oczy masz, komu je dasz? Ładne oczy masz, komu je dasz? Uwaga, próbujemy. Ładne oczy masz, komu je dasz? Ładne oczy masz, komu je dasz? Ładne oczy masz, komu je dasz? Ok, kolejny przykład. Kapusta, głowa pusta. Głowa pusta. Pusta. I razem. Kapusta, głowa pusta. Kapusta, głowa pusta. Kapusta, głowa pusta. I teraz samemu. K, gło. I jeszcze raz. Pa, pusta. Ok. Myślę, że wystarczy tych przykładów, bo już zaczyna się w głowie mieszać. Obejrzyj filmik jeszcze wielokrotnie, daj łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Można zostawić komentarz, serduszka i widzimy się w kolejnym nagraniu za tydzień. Będzie też w podobnym tonie. Do zobaczenia.